Wydaje mi się, że wystarczy pasja i chęć zrobienia po prostu czegoś dobrego.
A my tutaj wkładamy serce, nerwy, krew i pot, żeby wyszedł z tego chleb. Zakwas zapoczątkował dziadek Marian Pozorek, jak tutaj postanowił postawić piekarnię.
Wracamy do tych czasów, kiedy ludzie zaczynają zwracać uwagę na to, co jedzą. W naszych korzeniach, tradycji Polaków jest to, że my ten chleb zawsze jemy. Także myślę, że czy będą gorsze czasy, czy lepsze czasy, on będzie zawsze gościł na stołach Polaków. Wracamy do tych czasów, kiedy ludzie zaczynają zwracać uwagę na to, co jedzą. Czyli zwracają uwagę na to, co jest w chlebie, z czego chleb jest zrobiony, czy jest na naturalnych składnikach, czy nie. Ta świadomość klientów powoduje, że oni jakby coraz chętniej odwiedzają takie rzemieślnicze piekarnie jak nasza.
To jest tak, że no w tych małych piekarniach o wiele bardziej się starają, żeby zachęcić klienta tym dobrym smakiem.
My mamy żywy zakwas, nazywa się Marian, stoi za mną. Przerabiamy go, ja myślę, że my go przerabiamy gdzieś od 40 lat, łącząc to, co mój teść jakby zapoczątkował, być może on go skądś wziął, także on może jest starszy.
Chodźcie zobaczyć ten 40-letni zakwas. O, taki sztywniejszy. Nie pachnie zbyt ładnie, ale zakwas ma nigdy nie pachnąć zbyt ładnie.
My mamy przedłużone fermentacje. Nasze chleby nie fermentują szybko w 30 minut, tylko na przykład chleby żytnie fermentują 6-8 godzin, plus jeszcze fermentacje wstępne. Także my nie przyspieszamy procesów fermentacyjnych drożdżami na przykład, tylko my wszystko czekamy cierpliwie. Stąd też nie jesteśmy produkcją masową, stąd jesteśmy małą piekarnią rzemieślniczą, mamy ograniczone możliwości, bo ten czas fermentacji musi trwać.
Forma na żytnim zakwasie, no dwufazowa, no to musi kilka razy sobie porządnie wyrosnąć na samym zakwasie, żeby miała taki oryginalny smak. No. Jest o wiele lepszy niż na drożdżach. To miejsce to ma bardzo dużo wspomnień.
Tą piekarnię najpierw założył Marian Pozorek, potem przejął ją mój mąż Dariusz Pozorek. No i ja poniekąd zostałam wżeniona w tą rodzinę piekarską. Ciekawa jestem, czy Marian jest dumny ze mnie, z dzieci, bo myślę, że nie spodziewał się, że w takim stopniu wejdziemy w przysłowiowe buty piekarskie. Tak jak to zrobiliśmy i tak jak to do tej pory kontynuujemy i tworzymy.